Na kibiców Miedzi jadących do Łęcznej ustawia się koalicja Zagłębie Lubin i Odra Opole. Tego dnia mocno wsparliśmy braci z Legnicy. Śląsk i Miedź około 100 osób versus Zagłębie i Odra 80-90 osób. Po 2 minutach nasze bezdyskusyjne zwycięstwo. HZL, chuligani Zagłębia Lubin. Jedziemy na swój wyjazd do Kielc. Na trasie dzwoni Miedź, z chęcią spotkania zbieramy się w grupę i podejmujemy rękawice. W 72 osoby, w tym 3 auta Odry, dojeżdżamy na miejsce, gdzie czeka na nas koalicja Miedź Śląsk i Promień w liczbie 128 osób, jak sami się określili. Po około 4 minutach przełamują naszą linię i dopisują sobie do statystyk tego dnia zwycięstwo. Wszystko w miarę honorowo, oprócz paru wyjątków gaszonych przez starszyznę rywali. Nie przegrywa ten, co nie walczy. Do następnego.